Zastanawialiście się kiedyś, jak język potrafi kształtować nasze myślenie? Jak słowa, których używamy na co dzień, budują całe światy w naszych głowach? No cóż, dzisiaj zajrzymy za kulisy tego mechanizmu.
No właśnie. Co? Na pierwszy rzut oka? Absolutnie nic. To są przecież pojęcia z zupełnie, ale to zupełnie różnych bajek. A jednak, jak się zaraz okaże, łączy je coś fundamentalnego, coś, co jest ukryte w samym rdzeniu naszego języka.
Pomyślmy o tym. Mówimy sztuczna inteligencja, smog informacyjny, społeczeństwo sieci albo łańcuch przyczynowo-skutkowy. Mgła mózgowa, źródło prawa, można by tak wymieniać i wymieniać. Te wszystkie zwroty przenikają dosłownie wszystko, a my używamy ich zupełnie automatycznie. Ale uwaga, to nie są przypadkowe zbitki słów.
Okazuje się, że te wszystkie tak różne od siebie wyrażenia działają według jednej, zaskakująco prostej reguły. I zaraz wspólnie ten mechanizm rozłożymy na czynniki pierwsze.
I oto jest klucz. Struktura A jest B. To właśnie jest tak zwana metafora pojęciowa. Genialne w swojej prostocie, prawda? Bierzemy coś abstrakcyjnego, coś, czego nie da się dotknąć, nazwijmy to naszym A, i opisujemy to za pomocą czegoś bardzo konkretnego, fizycznego, czyli naszego B.
Zobaczcie, jak to działa w praktyce. Mówimy pamięć komputera i od razu myślimy o niej jako o jakimś pudełku, fizycznym pojemniku, który można zapełnić danymi albo go opróżnić. Albo łańcuch przyczynowy. No przecież od razu widzimy w wyobraźni połączone ze sobą ogniwa. Po prostu bierzemy cechy fizycznego obiektu i pach, przenosimy je na abstrakcyjną ideę. Dzięki temu staje się ona dla nas zrozumiała.
No dobrze, ale po co to wszystko? Dlaczego nasz umysł tak uparcie ucieka się do takich porównań? Jaki jest cel tego całego zabiegu?
Odpowiedź jest właściwie bardzo elegancka. Chodzi o budowanie mostów. Używamy tego, co jest nam dobrze znane, co możemy zobaczyć i dotknąć, żeby jakoś nadać strukturę i sens temu, co jest nowe, niewidzialne, abstrakcyjne. To taki poznawczy skrót.
A jak ten proces wygląda krok po kroku? No więc najpierw pojawia się coś abstrakcyjnego, powiedzmy relacja międzyludzka. Umysł od razu zaczyna szukać jakiegoś fizycznego zaczepienia, jakiejś analogii i znajduje na przykład więź albo nić. I nagle, używając tej metafory, zaczynamy rozumieć tą relację. Możemy ją zacieśniać, może się ona zerwać. W ten sposób oswajamy nieznane.
No dobrze, ale kto w ogóle wpadł na to, że nasz język działa w ten sposób? Cała zasługa przypada dwóm panom, językoznawcom George'owi Lakoffowi i Markowi Johnsonowi. To oni tak naprawdę zrewolucjonizowali nasze myślenie o słowach.
Bo ich odkrycie było, no, niesamowite.
Pokazali, że metafory to nie są jakieś tam ozdobniki dla poetów. Wręcz przeciwnie, to fundamentalne narzędzia naszego umysłu. My po prostu myślimy za pomocą metafor, często nawet kompletnie nie zdając sobie z tego sprawy. Wszystko zaczęło się na dobre w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. To właśnie wtedy opublikowali swoją absolutnie przełomową książkę. I to był moment, w którym świat nauki zaczął rozumieć, że język nie tylko opisuje rzeczywistość. On ją aktywnie tworzy w naszych głowach. Podsumujmy to sobie. Metafory pojęciowe to nie jest jakaś tam ciekawostka. To jest absolutny fundament. To kręgosłup naszego myślenia, okno do tego, jak działa nasz umysł i kluczowy element komunikacji. Ale to też oznacza, że te same metafory mogą nas ograniczać, zamykać w utartych schematach. Świadomość tego, jak działają, daje nam jednak pewną kontrolę.
Więc następnym razem, gdy usłyszymy o smogu informacyjnym albo o źródle prawa, warto pamiętać, że to coś znacznie więcej niż tylko słowa. To dowód na to, jak nasz umysł nieustannie, cegiełka po cegiełce, buduje rzeczywistość z konkretnych, fizycznych analogii.
I to zostawia nas z naprawdę fascynującym pytaniem, bo skoro mamy w rękach tak potężne narzędzie, to czy świadomie wybierając nowe, może lepsze metafory, jesteśmy w stanie przeprojektować sposób, w jaki myślimy o świecie i o sobie nawzajem? Hmm, dobre pytanie.